Siemanko, witajcie dzisiaj ze sklepu Dobre Rowery na ulicy, na osiedlu drugiego pułku lotniczego, osiedlu. Jesteśmy tutaj dzisiaj z Olą, którą część z Was zna i lubi, bo Ola Wam sprzedaje rowery i zawsze chętnie Wam doradza i dużo gada i w ogóle, dlatego jest zawsze z nią fajnie.
Cześć.
Jesteśmy tutaj dlatego, żeby pokazać Wam nowego Treka Marlina 6, który dotarł tutaj niedawno, a chcę go Wam pokazać dlatego, że często mówicie, że pokazuję Wam głównie jakieś drogie, dziwne rowery, których nikt nie potrzebuje, a mało jest rowerów takich normalnych. I więc dzisiaj będzie taki normalny i ładny, nie?
Przede wszystkim piękny.
Piękny, czerwony Trek Marlin 6 za około 2,5 tysiąca złotych, więc zobaczcie, co też ma on nam do zaoferowania. Miało być coś nie od Gianta, no to jest Trek. Miało być też coś w normalnych cenach dla normalnych ludzi, no to jest Marlin 6, niezwykle popularna seria rowerów. Najnowsza generacja Marlina, czyli model na 2019 rok. Rower, który tak naprawdę według pozycjonowania w ofercie Treka jest rowerem, który ma być rowerem dla amatorów jazdy po górach. Czyli nie jest to jeszcze model super sportowy, ale jest to model, który już ma pozwalać na naprawdę dużo zabawy na szlaku. Ciekawa wersja mi się trafiła, którą Wam tutaj pokazuję, bo jest to rower w bardzo małym rozmiarze 15,5 cala. A dlatego jest to ciekawe, ponieważ dzięki temu mogę Wam pokazać, jak wygląda Marlin z mniejszymi kołami, bo ten rower jest dostępny w dwóch rozmiarach kół, czyli 29 cali rozmiary większe, no i najmniejsze rozmiary, czyli właśnie 15,5, mają koła 27,5 cala, po to, aby zdaniem Treka każdy mógł korzystać z pełni możliwości danego rozmiaru kół, a w zasadzie z pełni potencjału danego roweru, czyli jego geometrii, właściwości jezdnych, które powinny zachowywać proporcje, czyli jednak jeżeli robimy bardzo, bardzo małą ramę, no to te mniejsze koła tutaj pozwalają zachować dynamikę porównywalną do tego, co będzie odczuwać osoba o większym wzroście na rowerze z większą ramą i z większymi kołami. Marlin 6 kosztuje około 2,5 tysiąca złotych. No i w tej cenie możemy liczyć oczywiście na aluminiową ramę, która moim zdaniem jest ładna. To jest oczywiście absolutnie subiektywna opinia, natomiast rama się broni. Rama, tak jak mówiłem, o geometrii nieco zachowawczej, czyli nie jest to super sportowy, agresywny rower. Rama też daje nam możliwość montowania chociażby bagażnika, jak widzicie tutaj w tym miejscu, a dzięki temu tak naprawdę można z tego roweru zrobić taką terenową wyprawówkę, czyli Trek rozumie, że tego typu prostsze rowery górskie często są wybierane właśnie przez osoby, które potrzebują roweru do wszystkiego, Rower też do turystyki, nie tylko do pierwszych startów w maratonach czy wyścigach XC, ale też rower, który będzie po prostu rowerem do jazdy. Rama, tak jak mówiłem, aluminiowa, oczywiście nie ma tej opcji na montaż sztywnej osi koła, mamy tylko i wyłącznie osi kół 9 mm. Tak jak mówiłem, to mocowanie bagażnika bardzo sprytne jest też na dole wyprowadzone, więc bez problemu tutaj bagażnik założycie. Osprzęt taki przeciętny jak do tego poziomu cenowego, czyli mamy tutaj grupę Shimano Altus, mamy korbę z trzema blatami, czyli też coś, co amatorzy sobie często cenią. Tylna przerzutka to również jest Altus. Cóż, nie da się ukryć, że da się w tej cenie znaleźć rowery, które będą nam oferowały troszeczkę lepszy napęd. Natomiast do tego roweru ten napęd jest dobrze dobrany, czyli przełożenia z trzema blatami pozwalają uzyskiwać w miarę wysokiej prędkości na płaskim, pozwalają dość łatwo pokonywać długie podjazdy, więc to na pewno docenimy. Oczywiście w miarę w rozwoju swoich możliwości można ten rower modyfikować o coraz lepsze komponenty, lepszy napęd. Mamy też oczywiście hydrauliczne hamulce tarczowe. Jeden z prostszych modeli od znanego, nie wiem czy lubianego, ale popularnego producenta, czyli Tektro. Plusik taki za krótkie klamki hamulcowe. Strasznie nie lubię, jak producenci do rowerów górskich pakują klamki z trekkingów, które są długie, nieporęczne, ciężko je dobrze ustawić z manetkami, tak żeby naprawdę było nam wygodniej podczas jazdy w terenie. Rower oczywiście w zależności od rozmiaru ma nieco inną geometrię, jeżeli chodzi o górną rurę, czyli oczywiście im mniejszy rozmiar, tym większy sloping górnej rury, czyli opadanie, po to, aby był większa, łatwiejsza możliwość wsiadania na rower, żeby ten przekrok był tutaj niższy. To świetnie widać w przypadku właśnie tego egzemplarza. Jest oczywiście wewnętrzne prowadzenie przewodów. Mamy tutaj jedno mocowanie do koszyka na bidon, ze względu na to, że jest to mały rozmiar. Jeżeli byście wybrali rower w większym rozmiarze, te koszyki, te mocowania będą dwa. Po kokpicie Treka Marlina 6 chyba najbardziej widać, że jest to rower rekreacyjny. Głównie chodzi o te chwyty kierownicy z tym ergonomicznym przedłużeniem. Takie rozwiązanie najbardziej charakterystyczne dla rowerów z wyprostowaną geometrią, bo jego dużym plusem jest to, że kiedy właśnie siedzimy w wyprostowany sposób na rowerze, to mamy lepsze podparcie dłoni. Jeżeli chcielibyście tego typu rozwiązanie stosować w rowerze o sportowej geometrii, to będzie to kompletnie bez sensu, bo przez to, że będziecie bardziej pochyleni, to ta dłoń będzie tutaj wam kolidować z tą taką rozszerzoną gumką, więc nie będzie to absolutnie dobre. Cały kokpit, taka klasyka bontragerowa z Treka, oczywiście rower w małym rozmiarze, więc bardzo krótki mostek. Wygląda to bardzo agresywnie, powiedziałbym tak trailowo wręcz, ale tutaj raczej chodzi o dobranie tego do rozmiaru roweru. Amortyzator oczywiście nieśmiertelny, prosty model SR Suntour XCT. Popularny widelec, widelec bardzo prosty, no trudno o nim powiedzieć coś wybitnie dobrego. Ma oczywiście jakąś bardzo prostą blokadę skoku, tutaj obsługiwaną z tego pokrętła na koronie. Jest regulacja naprężenia wstępnego, ale tak naprawdę ciężko to nazywać regulacją. Nie znam osoby, która w efektywny sposób by tego częściej używała, więc jest to na pewno jeden z pierwszych elementów, które warto by w tym rowerze wymienić. Oczywiście nie ma żadnej sztywnej osi, to też nie ta klasa jeszcze amortyzatora, żeby takie rozwiązanie mogło nam się pojawić. Koła to również, jak to w Treku, produkt własnego nadwornego producenta akcesoriów i części, czyli koła Bontragera, no i opony oczywiście też do zestawu Bontragera, taki typowo model, powiedziałbym, uniwersalny, czyli drobna kostka, nie generująca jakichś super dużych oporów toczenia, oczywiście opony w podstawowej mieszance gumy.